Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q and A na moim kanale. I słuchajcie, mam tutaj jedenaście pytań na ten odcinek. Wszystkie pytania są z Messengera, a ja już na wstępie zapraszam Was do zadawania pytań w komentarzach, żeby było ich jak najwięcej na przyszły materiał. To zadawajcie je śmiało, bo większość pytań znowu pod wielu odcinkami jest z Messengera. A chciałbym, żeby też było, bo mało jest Q and A, gdzie te pytania są pod odcinkiem, także zadawajcie je śmiało. Przechodzimy do pytań od razu. Twój ulubiony film to pierwsze pytanie. Mój ulubiony film to Harry Potter. Drugie, do, drugie pytanie, twoja ulubiona książka. Nie mam swojej ulubionej, bo nie jestem fanem czytania książek, ale jeśli miałbym wybierać, to raczej też Harry Potter po prostu, tak jak to było przy filmie. Trzecie, czy lubisz rysować? Rysowanie nie jest to moje hobby, nie leży mi to jakoś. Czwarte, myślałeś nad nagrywaniem przez O B S? Nie myślałem, z tego względu, że wolę Actiona. Kiedyś miałem O B S-a na starym komputerze i przy dwudziestominutowym filmie wyszło tyle, że nagrywałem jakieś czternaście czy piętnaście minut, coś takiego i ileś tam sekund, także, e, także nie spodobało mi się to. A z tego, co też wiele osób twierdzi, to O B S jest po prostu dla tych, którzy robią streamy, live'y, a ja streamów jak na razie nie robiłem w ogóle, a taki action, nagrywam się actionem zdecydowanie lepiej niż to było kiedyś poprzez O B S. Piąte. Czy zrobisz film z basenu? Jest taka opcja. Szóste. W jakiej jesteś sieci i czy zamierzasz przejść gdzieś indziej? Jestem w plusie. I raczej nie będę zmieniał sieci, raczej zostanę już w plusie. Siódme. Jazda na rowerze czy biegi? Szczerze, biegi. Tutaj być może niektórych zaskoczyłem, bo bardzo dużo ludzi, wiadomo, by wolało jazdę na rowerze, ale ja jednak tak wolałbym takie biegi. Ósme. Wolisz lato czy zimę? Wolę lato, upały. Dziewiąte. Czy twoim zdaniem brakuje portalu Nasza Klasa? Powiem wam szczerze, jakoś mi tego portalu społecznościowego nie brakuje. I tak już tam mało osób siedziało. Może gdzieś tam yy, na początku te kilka dni gdzieś tam może brakowało tego portalu, ale później z czasem już zdecydowana większość ludzi zapomniała o tym portalu i tak nikt tam już praktycznie nie siedział, a wiadomo, wszyscy na Facebooku. Więc tak jakoś yy, naszej klasy mi nie brakuje. Dziesiąte. Czy zatrzymała cię policja do kontroli trzeźwości? Yy, tak jak w przypadku raczej już, no nie wiem, chyba wszyscy, wszyscy kierowcy mieli tak, że gdzieś tam widzieli policję i oni zatrzymują do kontroli trzeźwości. Ja już miałem tak, jak się nie mylę, to trzy razy do kontroli trzeźwości. Za każdym razem wynik zero.
I jedenaste, ostatnie. Wolisz komputer czy laptop? Ja wolę komputer. Laptopa też posiadam, ale jego tak biorę przeważnie, jak gdzieś jadę na wakacje. Tak gdzieś od czasu do czasu też z niego korzystam, ale to już jest rzadkość, ale tak to wolę zdecydowanie komputer. Także słuchajcie, to by było na tyle. Wy zadawajcie pytania śmiało do następnego materiału i mam nadzieję, że one się pojawią, nie tylko na Messengerze, także zostawiajcie też łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy i my widzimy się w, następ-, w następnych materiałach. Siema!